Teoria waleologii, filozofii zdrowia, luminarza wiedzy, człowieka, który stworzył ten kierunek myślenia, Julii profesora Juliana Aleksandrowicza, twórcę medycyny ekologicznej, który leczył raka bez żadnej leków na rak. Człowiek leczy się samoleczeniem. Człowiek zna siebie najlepiej, mówił profesor Julian Aleksandrowicz. Leczyć siebie to rozmawiać z sobą, poznawać siebie, odkrywać siebie i samo tworzyć siebie. Lekarstwem człowieka jest wykorzystywanie wszystkich sił i środków, by każdego dnia umierać i na nowo się narodzić, a nie łykać trzy razy po dwa razy, czy czekać trzy lata na kolejkę do specjalisty w polskim systemie ochrony zdrowia.